Szczęść Boże, witajcie w tę uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Dzisiaj posłuchajcie fragmentu z Księgi Rodzaju. Gdy Adam spożył z drzewa, Pan Bóg zawołał do niego i zapytał go: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Pan Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Adam odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Dzisiaj zwróciło moją uwagę w tym tekście to wąż. Wąż, który jest symbolem krętactwa. Jakże często brakuje nam takiej prostoty w naszych relacjach. Jakże często brakuje nam odwagi w mówieniu tego, co czuję, w mówieniu tego, czego potrzebuję, ale także w mówieniu o tym, co się dzieje we mnie. Brakuje nam prostoty, a często wszystko jest proste. To, co jest proste, to, to komplikujemy. I wąż, który pojawia się w Księdze Rodzaju, jest tym, co lubi wszystko nam komplikować. Na szczęście jest Pan Bóg, który mówi: ja to wszystko uproszczę. On skomplikował relacje ze mną. Róbmy tyle różnych podchodów, manewrów, zamiast po prostu pójść do Boga i spotkać się z Nim. Za tym wszystkim stoi wąż i jego syk, który wszystko komplikuje. Ale za tym wszystkim stoi Pan Bóg, który mówi: ja to wszystko uproszczę. Dam Ci swojego ducha, który sprawi, że wszystko będzie prostsze. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.